Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Produktywność jest taką cechą bardzo cenioną przez pracodawców, ale myślę, że też przez nas samych. Jest taką cechą pożądaną. Chcielibyśmy być produktywni. Zwłaszcza też odczuwamy potrzebę tej cechy, kiedy prowadzimy jednoosobową działalność. Bo produktywność pozwala nam osiągać zamierzone rezultaty, efekty we właściwym, zamierzonym czasie. I co zrobić, żeby być bardziej produktywnym? Pierwszą rzeczą to jest energia. To, co Ci mówiłam w jednym z wcześniejszych odcinków, jak utrzymywać swoją energię na właściwym poziomie, ma bardzo duże znaczenie, czyli planowanie, odpowiednia dieta, robienie przerw, robienie najpierw tego, co jest najtrudniejsze, dbanie o atmosferę w pracy. Są to bardzo ważne elementy. Ale dzisiaj w tym odcinku jeszcze dodatkowo to rozbuduję, bo energia, jak i produktywność są to obszary, elementy bardzo ze sobą powiązane. Więc co zrobić, żeby być bardziej produktywnym? Żeby mieć poczucie tej produktywności, że wykonujemy to, co jest potrzebne, to, co pozwala nam się rozwijać i osiągać rezultaty. Przede wszystkim, jeżeli coś planujesz, jeżeli wyznaczasz sobie jakiś cel, to niech to będzie cel ambitny. Nie taki cel, który jest na takim niższym, nazwijmy to, poziomie Twoich możliwości, ale wręcz przekraczający na ten moment Twoje możliwości, Twoje wyobrażenie na temat tego celu, że Ty możesz go zrealizować. Niech to będzie właśnie taki ambitny cel, który w pewnym stopniu na razie jest dla Ciebie nie do ogarnięcia. Niech to będzie taki ambitny cel, do którego Ty będziesz dążyć, a w momencie, kiedy go zrealizujesz, to sobie powiesz: wow, zrealizowałem, zrobiłem i kolejny cel będzie znowu celem ambitnym. Jeżeli będziesz sobie wyznaczał cele tak naprawdę poniżej swoich możliwości, to tak naprawdę ani nie odczujesz jakiejś większej satysfakcji, ani nie będzie cię to w żaden sposób motywować do wyznaczania kolejnych celów. Więc pierwszym takim wyznacznikiem produktywności jest wyznaczanie tych celów ambitnych. I tak jak każdy cel, ten cel ambitny, żeby mógł zostać zrealizowany, ma kolejne kroki, kolejne etapy do realizacji. I w tym byciu produktywnym właśnie pomoże Ci podzielenie tej drogi do realizacji tego ambitnego celu na mniejsze etapy. Żebyś wiedział po kolei, co masz zrobić I żebyś mógł przygotować się do każdego tego etapu. To też pomoże Ci być produktywnym, bo jeżeli sobie wyznaczysz ambitny cel i na tym pozostaniesz, no to tutaj z produktywnością niewiele będzie miało to wspólnego, bo nie będziesz miał zaplanowanego tego celu, nie będziesz wiedział, co robić i będziesz się gubił, będziesz tracił niepotrzebnie czas na rzeczy, które być może w ogóle są niepotrzebne, jeśli chodzi o realizację tego celu. Więc zaplanowanie tego, co masz zrobić krok po kroku, to jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o Twoją produktywność. I też powtórzę to jeszcze raz, to co mówiłam w odcinku wcześniejszym, robienie przerw. To też ma bardzo duże znaczenie, jeżeli chodzi o Twoją produktywność, bo przerwy pomogą Ci odpocząć, zregenerować siły, ale też dadzą Ci inne spojrzenie na to, co do tej pory zrobiłeś. Więc zarówno te przerwy w ciągu dnia są bardzo istotne, ale też takie dłuższe przerwy urlopowe, weekendowe. To też jest bardzo istotne, żebyś miał ten moment takiego chwilowego odcięcia się od pracy. Bo to jest raz energia, ładowanie akumulatorów, ale dwa, też inne spojrzenie na to, co już zostało zrobione i to, co możesz jeszcze zrobić. To też jest ważne. Ale jeżeli chodzi o bycie produktywnym w pracy, o ten dzień pracy, no to warto właśnie sobie zainstalować taką aplikację Pomodoro. W tej aplikacji ustawia się takie bloki czasowe. Najbardziej tutaj polecane bloki czasowe to jest 25 minut pracy, 5 minut przerwy, ale możesz to dostosować do swoich potrzeb, bo być może Tobie będzie lepiej pracowało się w takim bloku czasowym 90 minut, 20 minut przerwy. Ale nawet jeżeli masz te bloki pracy krótsze, czyli 25 minut pracy, 5 minut przerwy, to i tak jedna przerwa dłuższa w ciągu dnia powinna być. Więc też to zaplanuj. Więc sam widzisz, wszystko, jeżeli chodzi o energię, o produktywność, obraca się wokół planowania. To jest klucz do energii, to jest klucz do produktywności. Kiedy ty wiesz, co masz robić, w jakiej kolejności, planujesz sobie też przerwy, czyli w tych przerwach dajesz sobie odpoczynek od tego zadania, ale też dajesz sobie możliwość na inne spojrzenie, na jakieś nowe pomysły, bo często dzieje się tak, że te najlepsze pomysły, najlepsze rozwiązania przychodzą do głowy wtedy, kiedy nie pracujemy. Nagle jest taki moment olśnienia, że wow, przecież mogę to i to zrobić, to bardzo mi się przyda, to przyspieszy realizację mojego celu. Umysł tak naprawdę cały czas działa, funkcjonuje i nie lubi tej pustki, więc gdzieś on przetwarza cały czas te informacje, ale kiedy właśnie ma tę przestrzeń dodatkową, czyli tą twoją przerwę, no to ma możliwość dać ci jakieś nowe pomysły, nowe rozwiązania, które właśnie będą zwiększały Twoją produktywność. Kolejna rzecz. Jeżeli chodzi o pracę, możesz wyrobić sobie nawyki, po których Twój umysł właśnie pozna, że okej, skończyło się to, czas przejść do pracy. Czyli na przykład przychodzisz do pracy, robisz sobie kawę, otwierasz sobie jakiś serwis informacyjny czy Facebooka, przeznaczasz na to kilkanaście minut i potem jest już praca. Wyrób sobie takie nawyki, czy nie wiem, 10 minut rozmowy z kolegą, koleżanką z pracy, koniec, praca. Wyrób sobie takie nawyki, a potem będzie Ci łatwiej przechodzić między tymi przerwami a pracą. Aplikacja Pomodoro też Ci pomoże w tym, bo te 5 minut będziesz wiedział, że masz przeznaczyć na konkretne czynności i potem przejdziesz do pracy. Ale te nawyki bardzo pomagają, więc jeżeli wykształcisz w sobie takie nawyki wspierające, to dużo łatwiej będzie Ci być produktywnym, więc postaraj się o takie nawyki. A ostatnią jeszcze istotną rzeczą, jeżeli chodzi o Twoją produktywność, to jest po prostu taka obserwacja siebie samego w ciągu dnia. Jak Ty funkcjonujesz? Czy są jakieś rzeczy, zadania, które tak naprawdę przeszkadzają Ci w pracy, w byciu produktywnym? Czy są jakieś zadania, na które Ty niepotrzebnie tracisz czas? Czy są jakieś sytuacje w pracy, które nie pozwalają Ci pracować tak, jak Ty byś chciał? Zastanów się, obserwuj siebie. Będzie to służyć temu, żeby wykluczać te zadania, sytuacje, które przeszkadzają Ci być produktywnym. I to też wymaga trochę czasu, taka obserwacja, bo pewne rzeczy pojawiają się częściej, inne rzadziej, więc przez jakiś czas po prostu obserwuj się, zapisuj, co danego dnia konkretnie robisz, jakie są to zadania, z kim rozmawiasz, jakie wykonujesz działania. I to pozwoli Ci wyciągnąć wnioski, wyeliminować rzeczy, które przeszkadzają Ci w byciu produktywnym, a wzmocnią te, które pomagają Ci być produktywnym. Więc życzę Ci powodzenia i do usłyszenia, zobaczenia. Cześć.